Witam serdecznie, z tej strony Oliver J. I dzisiaj nagrywam film. Zrobiłem sobie pojedynek limitkami Ronaldo kontra Neres kontra Haaland i kontra Fati kontra Felix. Wziąłem sobie 10 saszetek z boksa i dzisiaj nagrywam sam, bo mój tata jest w pracy i teraz będziemy otwierać i jak będzie sam zawodnik, to za 2 punkty, a inne karty 1. Tak więc zaczynamy z pierwszą paczką. Pierwsza karta to jest Davos, Wonder Kid, nie wiem czego. I mamy pierwszy punkt, jest to Barcelona, Piqué. Trzecia, Fanger. O, mamy też punkta dla Borussii Dortmund. I Escobosa i Silva. Z Manchester City Silva, a nie, zapomniałem. Druga saszetka. O, mamy trzeci gol. Drugi gol. Myślałem, że już ten. Stworzymy sobie taką saszetki, żeby było. O, Wonder Kid znowu tego klubu, co zapominam zawsze, ale nie mam. Witsel, Dortmund to jest już drugi punkt. To Ajax, Juventus i Atletico jeszcze nie mają punktu. Gil, Fanger i Casiso. Inter, Diego Godin i z Bayernu Thomas Müller. I myślę, że będzie jakaś rareczka. Bo wczoraj byłem po drugi box tu w Rewe koło nas. No i tak, mamy to. Będzie chyba rarka. Jeszcze Toni Kroos, Neuer i Invincible. Ale jestem w radości. Tu jest Mbappé, Liverpool. Nie mamy żadnych. Ja położymy sobie tutaj sobie na boczek. Albo nie wiem.
Tutaj już. Jeszcze Coman, znowu Casillas i Pereira. No i mamy, ja mam już dwa Invincible na wymianę. Tak więc same Invincible mi wpadają, a inne nie. Tylko chcą mi się Invincible trafiać. Samacho, Lenglet z Barcelony, to jest już trzeci punkt. Intersensi, Sergio Aguero z Manchester City i czwarty punkt. Frenkie de Jong strzela czwartego punkta. I punkta, czy punkt. Paris i już. Czwarta chyba saszetka. Nie, piąta. No, piąta. Myślę, że będzie jeszcze jakaś rarka. Mamy dwóch Interów. Handanović i Eriksen. No, z Interu. Goretzka, Nastasic, Jose Gimenez i Time Machine i fan favorite Henrique. Ajax, Juventus i Atletico bez punktu. Potem sobie jeszcze szybko zobaczymy. I jest punkt. Jest punkt, kochani. Dla Juventusu. I mamy też również dla Barcelony piąty. Myślę, że znowu coś będzie. Tutaj Acerbi i Zule. Barcelona, mamy szósty już punkt. I kto tu będzie? O, Rarka znowu Neymara. Fajnie go nie mam. Invincible już mam, to fajnie. Dwie rarki na jednym odcinku jeszcze chyba nigdy nie miałem. No to już mam lepszy humor. Jeszcze jakby jeszcze jedna rarka by trafiła, ale nie wierzę. A może? Złoty na końcu. Paris, Verratti, James, Manchester United i mamy siódmy punkt dla Barcelony. Bale, Stankosza i Immobile. Tych dwóch nie mam, a tego mam. On się często mi wpada, a tych nie mam, to fajnie. To będzie co <clears throat> wkładać.
I Juventus teraz, o! Juventus, Demiral, drugi punkt. I trzeci punkt, Rabiot i Valdes. I mamy dla BVB punkt, 3 już, a Ajax, Atletico jeszcze nie mają. I ósmy dla Barcelony. I jeszcze FIFA World Cup History. Winner Brazil, host country USA, goal 141, teams 24. I tutaj takie z piłki zrobili 94, co nie ma. Fajne. A jak słyszycie, to mój kot tu szaleje. Nie? Bo on jest taki urwisek mały i szaleje. I mamy pierwszy punkt dla Ajaxu. To Atletico jeszcze został. Potem się przeglądniemy jeszcze. Wonderkid Kamara. Correa. Rodringer, czy jak on się tam nazywa? Luić. I znowu rarka! Ej, ja nie mogę, to jest już wrażenie, to ile mi rarek jeszcze brakuje? Chyba dwie. A, to jest też punkt, to zapomniałem, to 2, 3, 4, 5. To Juventus strzela fajnie teraz. Akurat na koniec. Benzema i znowu Ajax. Martinez, dwa punkty już. Dwa z tego samego klubu, Alberto i Laiva. Schöpf i o, znowu History, Argentina. Winner Argentina, host country Argentina, year 1978, goals 102, team 16. To szybko przeglądniemy jeszcze. Nie ma, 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 nie ma. Realnie. Nie, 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 nie. A, jest! Nie wiedziałam o tym, zapominam zawsze. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, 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 nie ma. Tak więc fajny pojedynek. Trzy rarki mi się wpadły. Ronaldo, Neymar i Invincible.
To kto wygrał? Barcelona pierwsza, drudzy Juventus z Ronaldo, a pierwszy Fati z Barceloną, trzeci Barcelona z Haalandem, czwarty Ajax z Neresem i ostatni Atletico z Felixem. Tak więc fajny pojedynek, cieszę się, bo trzy rarki trafiły się i dużo kart, co powpadało mi, co nie mam, na przykład te dwie, czy Immobile, czy ta rarka i ta, czy ta. No, to proszę subskrybować jeszcze, łapkę do góry, no i do zobaczenia, pa!